Tam, dam, dam. Cześć, z tej strony Nitek. Dzisiaj jesteśmy ponownie na Pacyfiku. Gramy znowu w Rising Storm ze względu na prośbę, którą otrzymałem o pokazanie parę rzeczy i tak też zrobię. Zacznijmy zatem od tego, co było ode mnie wymagane, zatem o statystykach i wszystkim, co w tej grze możemy odblokować, zlevelować i co jest też dostępne. Jak widzicie, statystyki standardowe, ilość śmierci, ilość zgonów, jaka tam moja drużyna jest ulubiona, bla bla bla, jakie mam tam skarpetki, majtki i tak dalej. Natomiast widzicie też klasy, które są dostępne w grze. Tutaj jest to ładnie wszystko zebrane, ładnie jest wszystko opisane. Możecie się też dowiedzieć, z czego ja się też dowiedziałem pierwszy raz klikając właśnie w te statystyki, że granie jakąkolwiek z klas powoduje też dodawanie jakichś wartości procentowych do jakichś tam skilli, jak na przykład tam e, do przeładowywania, czy też do biegania z daną bronią. To jest właśnie ten pasek staminy, albo to jest może do tego dokładniejszego przymierzania, ale chyba nie, bo to jest to Weapon Focus. A macie tutaj Experience, Honor, tutaj są jeszcze jakieś unlocki dla weterana. Weteran, nie wiem nawet po którym levelu jest, dwudziestym piątym może, albo trzydziestym, ciężko mi powiedzieć, jeszcze tam nie byłem. Natomiast oprócz tutaj jakichś tych broni, weteran dostaje też inną skórkę dla postaci, którą gramy, więc wygląda on trochę inaczej i wszyscy wiedzą, że on jest tam weteranem, że go trzeba czcić, nosić na rękach i w ogóle piweczko mu w zębach nosić. No tak jak mówię, no te bronie tutaj też dostajemy, a broni jest no trochę. Nie jest ich może od groma, natomiast jest ich trochę, każdy znajdzie coś dla siebie. Jest katana, jest granatnik, jest bar, jest pting, są snajperki, jest miotacz ognia. No czego chcieć więcej? No chyba pistoletu na kapiszony, ale po co to komu na prawdziwej wojnie. Jak widzicie, bronie też mają swoje jakieś tutaj bonusy. No, oczywiście dostajemy je, do tych cyferek tutaj powiększają nam się, jak tylko klikniemy na link w mailu o powiększaniu, albo też zlewelujemy broń zabijając przeciwników, więc zabijanie w tej grze akurat się opłaca wyjątkowo, ze względu na to, że no ten styl strzelania jest dość ciężki, więc to te bonusy przydadzą się, aczkolwiek ze swojej strony no, muszę powiedzieć, że jakoś tam ich nie odczuwam, natomiast no, wiadomo, fajnie wiedzieć, że są i że jest po co tymi brońmi się bawić. Są szereg achievków, dwadzieścia cztery na sto jedenaście odblokowałem, więc długa droga przede mną do wylewelowania wszystkiego, <laughs> natomiast no to jest tylko dla tych, co tam sobie lubią polewelować. Ja lubię, aczkolwiek nie przykładam do tego jakiejś większej wagi, no bo musiałbym wtedy no oczywiście włączyć mojego psa pasterskiego od znajdziek, którym bym tutaj skupiał się pewnie na jednym achievku i dążył do niego przez cały tydzień, miesiąc czy też rok i mimo tego, żebym go nie osiągnął, dalej bym próbował. No niestety jestem dobrym wychowankiem achievków. To byłoby na tyle ze statystyk. Ogadaliśmy te podstawy i te słupki, wszystkie wartości niczym w dobrej korporacji. Przejdźmy zatem do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do samej gry. Ja już tutaj sobie szybko jakąś wyszukam. Filtry, no to standardowo, tryby gry, akcji, czyli taki bardziej Call of Duty, wszystko jest dostępne. To się tłucze pół magazynków jednego kolesia, realistyczne to jest to, co gramy, to co zaraz zobaczycie, a klasyczny no to jest, no tutaj jeszcze wychodzi eliminacja tego, że broni nie można sobie wybrać, gramy w gotowych zestawach, e, gracze nie mają tagów nad głowami, więc musicie polegać jeszcze bardziej na swoich oczach, żeby nie ustrzelić kogoś z drużyny. No i tryby rozgrywki terytorium, to jest walka o terytorium, to będziemy zaraz rozgrywać taką partię. Countdown niestety nie znam, ale jak się już z tym ogarnę, to być może wam to też pokażę. Natomiast Firefight jest to odpowiednik Team Deathmatcha, to jest dla kogoś, kto by się zastanawiał, czy jest ten Team Deathmatch. Ja nie wiedziałem, że jest, dopóki ktoś mi nie powiedział, że to właśnie jest Firefight. Natomiast nie ma go co pokazywać, bo tam bardzo często jest taka sieczka, że w wąskich gardłach na mapie e, kumulują się dwie drużyny, tłuką do siebie na tyle, że tam się strzelasz chwilę, umierasz, podbiegasz z powrotem w to samo miejsce i umierasz znowu i tak w kółko. No, tryb kampanii jest dość ciekawy, natomiast jest mega czasochłonny, ze względu na to, że rozgrywa się on na takiej mapie taktycznej i na tej mapie jest ileś tam punktów i każdy z tych punktów jest jakąś miejscówką, w tym przypadku z Rising Storma. Natomiast jako że ten mod nie jest chyba jeszcze dokończony, dalej jest ta mapa z Rosji, tam są te rozmieszczenie wszystkiego jest tak, jak było w, w Red Orchestrze, natomiast miejscówki już się ładują z Rising Storma. No pewnie to poprawią, kwestia jakiegoś patcha, kwestia dokończenia roboty. No, na razie w to nie gramy, bo to zeszło pół dnia na rozgrywkę, no wiadomo, jedna runda trwa pół godziny zazwyczaj, a czasami się zdarza, że mecze są rozgrywane po dwie rundy. Są też e, tutaj typy rozgrywek, w sensie czy jest piechota, czy ma być też, mają być też czołgi, albo same czołgi. Ja nie grywam z czołgami bez zorganizowanej drużyny, nie da się za bardzo pograć z czołgami, no, ze względu na to, że to są dość O P sprzęty i trzeba tam zgrania i mocnego teamplayu, a nie zawsze taki jest obecny. No, War Theater to jest Rising Storm czy Red Orchestra, no my gramy w Rising Storma, więc wybór jest wiadomy. Dobrze, poszukajmy w takim razie jakiegoś serwera. Co jest ważne i na co zwracajcie uwagę, to ilość botów na mapie, no i oczywiście ping, wszystko, obie te wartości, im mniejsze, tym lepsze, wiadomo. Natomiast warto też patrzeć, ilu jest graczy na serwerach, no i <laughs> tu akurat na odwrót, im jest więcej ich, tym lepiej. Dobra, jest tutaj jakiś kanał, Guadalcanal, spróbujemy się chyba tam podłączyć, bo widzę, że tutaj wszystkie inne kiepsko przędą. Generalnie Red Orchestra zauważyłem, że żyje, znaczy Red Orchestra, um, Rising Storm żyje najbardziej wieczorami, wtedy jest najwięcej graczy. No spróbujemy się tutaj podpiąć. Tak, wiem, widziałem tamtą mapę, natomiast to jest mapa, którą prezentowałem na poprzednim filmiku, a nie chodzi o to, żebyście umarli z nudów, patrząc na to samo. Mam nadzieję też, że uda mi się pokazać wam jakąś inną klasę niż zwykłe mięso armatnie, a będziecie mieli pogląd jak na rozróżnicowanie rozgrywki, jaka ma miejsce w Rising Stormie. A jest ona rozróżnicowana, no, w zależności od tego, kimkolwiek gramy, tak naprawdę gra się zupełnie inaczej.
Największy hardcore jest chyba u dowódcy i u skład liderów. Oni mają największe funkcje, takie z naciskiem właśnie na ten team, teamplay. To są najwartościowsze postacie, najbardziej wartościowe postacie, co ja tu pletę. Sprawdźmy, jak tutaj wygląda strona japońska. Możemy być też moździerzowcem, ale możemy też dowódcą. No dobrze, weźmy tego dowódcę, będziemy mieli go z głowy. No mówię tak dlatego, ponieważ dowódca ma grę najzwyczajniej słabą i mało interesującą. Natomiast jeżeli jest drużyna zgrana, jest spoko. Natomiast pokażę wam tego dowódcę, będziemy mieli to z głowy. Nie lubię grać dowódcą, jeszcze się z karabinem włączyłem, więc to już jest w ogóle porażka. Natomiast wydaje się, że jest dość standardowo. Przyciskiem T możecie sobie przywołać w trybie realistycznym wszystkie te oznaczenia, możecie się rozejrzeć. No tutaj ważne jest, żeby znaleźć radyjko. Jak widzicie, dowódca ma tutaj dostęp do szeregu zdolności. Jest force respawn, to powoduje to, że jak ludzie są w kolejce, już czekają na odrodzenie, to zerujemy licznik i oni wychodzą od razu tam z łona matki. No, taki szybki poród. No jest też uh, recon, czyli zwiat. Zatem zawołamy zwiat, ale też napiszemy, żeby zupdate'owali nam oznaczenia artylerii, bo widzimy tutaj dwa, ale drużyna już jest mocno z przodu, więc tutaj tak naprawdę nikogo nie ma i artyleria się zmarnuje. Dobrze, napiszmy. Tak jest, żeby zaoznaczyli, gdzie też ta artyleria ma spaść. O ile są skład liderzy ogarnięci, to powinien być, powinien dać radę. Widzę, że ktoś się tutaj zakradł do mnie, więc ojejku. Ja tu może go skoszę, bo, bo jeszcze mi przyjdzie kosy założy, co byłoby dość niefortunne. Tak jak mówiłem, Commander ma, jest dość wartościową postacią, o ile, team, o ile skład liderzy są rozgarnięci, a jak widać nie są, nikt nie oznacza tych miejsc, więc ta artyleria może spaść co najwyżej tutaj albo tutaj. Jest to słabe. Dlatego no to jest tak naprawdę gra dowódcą i jest ona słaba bez dobrych skład liderów, więc to wszystko się zazębia i no i potrzebuje tu jakiejś symbiozy, ale no tak jak mówię, grajcie w to raczej wieczorami, kiedy tych ludzi jest więcej, a nie przypadkowi. Tam już są wyjadacze, bardzo często się trafia na tych samych graczy, na tych samych serwerach. No i wygląda to zupełnie inaczej, bo teraz to wygląda biednie i tak naprawdę nie ma co tego komandera chwalić, ani robić. No widzę, że czasu tutaj zostało dwadzieścia dwie sekundy, więc popatrzę jeszcze sobie tutaj mapę. No a tutaj wezwę sobie jakąś, jakąś tutaj artylerię z okrętu, jakiś ostrzał artyleryjski, whatever, tak to będzie bez sensu.
No coś tam sobie strzela, coś tam sobie wybucha, whatever, no bo tutaj force respawn. Ale przegraliśmy. <laughs> Wcale się nie dziwię. Będzie teraz trzecia runda, natomiast ja pokuszę się jednak o zmianę roli, ponieważ bycie komanderem przy... Nie ma sensu. No, nie ma sensu. No. Co tutaj dużo rzec? O, widzicie, zafarmiłem sobie trochę experience. <laughs> Mapę zmienia. O, no nawet mapę zmienia. Mam nadzieję, że nie na tamtą z tego filmiku. O, się zaraz okaże. Hanto. Nie, to nie jest ta mapa z filmiku. To jest mapa, której ja osobiście nie za bardzo lubię, ze względu na to, że wydziela mi niemożebne pokłady adrenaliny, ze względu na otoczenie, w jakim przyjdzie nam się strzelać. To jest mocno, mocne, tak dżungla, moczary, dużo roślinności, nic nie widać, słychać jeszcze komary i po prostu w absolutnej ciszy, jak tak pykacie w słuchawkach i słuchacie, jak tam w oddali jakieś strzały i te moskity tam latają, jest taka wczówka, bo ogarnięci gracze grają, a właściwie tacy tu są, oprócz tych skład liderów, bo oni byli jakimiś debilami. O, tutaj szybko włączymy skład lidera. O, już mi wzięli flamethrowera w takim razie. O, dobrze, zagramy miotaczem ognia. <laughs> O, miotaczem ognia. Pokażę wam, jak się przepala kiełbaski. Nie jest to też jakiś duży gameplay, nie jakiś skomplikowany bardzo, natomiast no też wam pokażę. Natomiast no tak jak mówiłem, wczówkę na tej mapie można złapać niezłą, ale też dużo nerwów, no bo jak zobaczycie, odcinek mapy jest tutaj faktycznie taki, że no wyłażą te Japończyki nie wiadomo skąd, w niemożebnych ilościach czasami, a czasami się czają tam tylko snajperzy i jest jeszcze gorzej, bo nie da się w ogóle tamtędy przejść, bo jak no, no jak mówię, no, generalnie są głównie ogarnięci gracze, jeśli chodzi o zwykłe strzelanie, gorzej z tym liderami,
Used to tell me, son, if a bully messes with you, punch him hard right in the nose.
ale wszystko da się przeboleć. Jeżeli będziecie grali w terytorium, moja rada jest taka, że trzymajcie się tych punktów, które bronicie, czy też które chronicie, zwłaszcza jeżeli wam zależy na punktach, ze względu na to, że a, te punkty nabijane są takie, e, drużynowe punkty właściwie, nabijane są w momencie właśnie obrony tych punktów, a, tudzież ataku ich i zabijania w miejscach właśnie tam oznaczonych, czyli w obszarze, który bronicie, albo z tego miejsca, albo w tym miejscu. Tam jest zawsze więcej tych punktów, więc jeżeli wam zależy na byciu wysokim w tabeli, bycie wysokim w tabeli. Ja tam jestem wysoki na co dzień, w tabeli być nie muszę, natomiast jeżeli chcecie jakieś wysokie miejsce mieć w tabeli wyników na koniec, pilnujcie się tego właśnie, żeby nie oddalać się od drużyny i zabijać tam w miejscach do tego oznaczonych. Trochę jak z paleniem papierosów. Słyszę, że ktoś tutaj strzela, więc jest szansa, że zaraz komuś dupsko usmażymy. Jestem coraz bliżej, słyszę. Aha, ktoś będzie przeładowywał, widzę. A, to z mojej drużyny. O, właśnie go ktoś ściągnął. Nie wychylam się zatem.
To jest cały ekwipunek miotacza ognia. Ma on pistolet i ma on miotacz ognia. Nie ma granatów. Nie może walić wręcznym miotaczem, może przywalić komuś z kolby z pistoletu. No ale podejdźcie sobie do kogoś, jest to równie trudne jak podejście do ludzi, żeby go przypalić. Sprawdźmy, czy go trafiłem. Patrzmy na prawo. Chyba nie trafiłem. <laughs> Już myślałem, że będę miał shot warty filmiku na YouTubie. Niestety. Ktoś tu biegnie? <laughs> A co tam? dziesięć metrów, miotacz ognia. Generalnie nie nauczyłem się jeszcze odległości, jaką miotacz ognia pokrywa, natomiast pokrywa on obszarowo, więc nie trzeba się bawić w celowanie. <laughs> Nie trzeba się bawić w celowanie, wystarczy wpadać gdzieś na odległość miota, motać tymi płomieniami. Możecie nawet motać tak, że one chyba opadają nawet, więc czasami łapię tych ludzi za górką. Generalnie wygrzew jest obłędny. Tam biegają, że im ciepło, kładą się na ziemię i już tam z niej nie wstają, no wiadomo, przy takim podgrzaniu to ciężko, żeby ktokolwiek chciał się podnosić. Dzisiaj akurat taka pogoda była, więc mnie trochę też spiekło. Czułem się jak właśnie jak zmotany ogniem. Dobra, idźmy dalej w takim razie.
Что вы сидите, на, давайте все в зону.
Warto sobie tutaj zmi-, oj, przepraszam, konsolę włączyłem niechcący. Tam cheaty chciałem wpisać, ale zapomniałem, że nagrywam, więc ich nie wpisuję. Natomiast warto czasami, zwłaszcza na tych otwartych mapach, albo gdzieś, gdzie chcecie się szybko przemieścić z jednego miejsca na drugi, w miotaczu ognia wrzucić sobie do łapy pistolet, bo z nim biega się o wiele szybciej. Widzę, że nie tylko ja tutaj pilnuję tej lewej strony. Ja już zauważyłem, że lewa strona jest popularna wśród strony japońskiej do o, spróbowania przedostania się na drugą stronę. No, dostałem akurat granatem, więc tam nie popilnowałem za bardzo. Ta mapa, którą widzieliście u dowódcy, jest również dostępna. Normalnie wciskacie M, możecie pooglądać, tylko tutaj mniej widać, widać tylko naszych członków drużyny, tam gdzie umierają. No i ewentualnie, jeżeli dowódca puści zwiat, to wtedy widać też, gdzie są przeciwnicy. Jak widzę, nie ma też tutaj znowu żadnego squad lidera. W związku z tym, no widzieliście, jak się działa miotaczem ognia. Tak naprawdę to jest cała filozofia miotacza ognia. W związku z tym ja jeszcze pozwolę się zabić, ponieważ tak jest tutaj rozegrane i wymyślono zmianę roli w trakcie gry, że każdą zlicza jako samobójstwo, co nie polecam zmieniać tych ról za często w związku z tym. Natomiast ja już się przełączę, tutaj widzę plantację ryżu. Ja już się przełączę w takim razie, skoro nie ma żadnego squad lidera, żeby pokazać wam, co też ten squad leader potrafi, a czego potrafić nie umie, a nie umie ugotować makaronu, ale za to umie zrobić ryż. No widzicie, pff, no strzelanie flamethrowerem jest Mocno ograniczone. W ogóle cofnęło mnie tak niemożebnie. Jezus Maria. Uh, Okej, zabiję mnie. Zmieniamy na skład lidera. Widzę, że dalej żadnego nie ma chyba. Nie ma, więc w ogóle też jakiś niemożebny ten serwer jest. Natomiast tylko on serwował mi inną mapę. Natomiast drużyny są strasznie kiepskie. To nawet ja, noob i świeżynka właściwie w temacie, bo te trzydzieści godzin na liczniku nie znaczą za dużo, nadal potrafię stwierdzić, że drużyny są beznadziejne. No bywa też i tak. To jest chyba też jedna z niewielu map, albo jedyna nawet, w której Japończycy są stroną atakującą, a Amerykanie odpierają atak. Generalnie Japończykami gra się ciekawie, co zostawię na inny filmik, to oni mają inne zdolności, dość, no, dość niespodziewane, nie, nie, niespodziewane, niespotykane. No nie widziałem ich wcześniej w żadnej grze poruszającej podobny temat, mają tą szarżę, kopią granaty w ziemi, e, zasadzają tym samym pułapki, ale też rozrywkowo wpadają z granatami w tłumy ludzi i wybuchają, jak to bywa z wyciągniętą zawleczką. To jest temat na inny filmik. Teraz tutaj popalimy sobie troszkę ziołka. Ktoś tam strzela, ja tutaj poszerzę trochę pożogi, sieję pożogę. Tu kiełbaskę grilla. Gdzieś chyba cofnąłem się z... dość bardzo. Widzicie, to jest to, co mówiłem, że obszarowo działa. O, widzicie, tutaj banzai chciał mi zrobić, ale nie dał rady. Okej, ja nie wiem nawet, co bronimy, tak sobie tu łażę. Bez ładu i składu. Chłopaki tu się bronią. O, tu słyszę gdzieś moździerz. Aaaa, strzelił mnie, ja jego spaliłem. Remis. Zmieniamy tą rolę w takim razie. O nie, zobaczcie, zajęci są ci skład liderzy. Jest też sniper, no ale to sniper... <laughs> Chyba już wolę biegać z tym miotaczem ognia. No nie no, pokażę wam tą snajperkę. Jozi. Pozdrawiam Joziego. Jozi, jesteś w telewizji prawie, że... Jozi mówi, że snajperki są najlepsze w Rising Stormie lub w Red Orchestrze. Ja osobiście nie mam zdania. Mało grywam snajperami. Kiedyś jeszcze jakieś miałem takie zaciągi siedzenia w krzakach na dużych mapach i pykania do innych ze snajperek. No tutaj jakoś tak tego nie mam. Zwłaszcza, że mapa jest nieprzychylna. To jest ten odcinek, który mnie tak przeraża. Co zauważył T K na Geeksie, to gra nie jest dla każdego. Nie jest to standardowy shooter. Nie każdy się tutaj oznajdzie. <laughs> Oznajdzie. Oznajdzie, odnajdzie się tutaj nie każdy. Nie jest to standardowa rozgrywka, mapy są dość obszerne, więc czasami tutaj no, nie ma strzelania przez dłuższy okres czasu, ale no, nie jest to też okres czasu na miarę army, gdzie czasami przez godzinę nic się nie dzieje. A przynajmniej tak słyszałem, ponieważ ze względu na to, co słyszałem, więc nie grałem. To są słynne lunety, które tak zachwala Jozi. Ja wiem, czy są takie super, no jest luneta, która przybliża tylko lunetę, a reszta jest w normalnej wielkości, w normalnym oddaleniu. To chyba jest z naszej strony, bo celuję w tamtą. Albo zaś coś pomieszałem.
Snajperzy nie należą do żadnego składu, są sami sobie szefami, nie mają skład liderów, więc zawsze czeka nas szaleńczy bieg. O, czekajcie, biegnie coś, widzicie? Ach, trafiłem go! I to był z mojej drużyny. Mm. Um. <laughs> Przeproszę ładnie, pamiętajcie, żeby przepraszać. Natomiast strzał był bardzo ładny. Ale to tyle, ze względu na to, że to snajperka, no, trzeba trzymać się na dystans, więc nie jesteśmy w centrum uwagi. Bardzo często właśnie nic się nie dzieje. I naprawdę jest to bardzo często, kiedy nic się nie dzieje. Podejrzewam, że trzeba znać miejscówki, w których kłaść się należy. O, ciekawe, czego tam trafiłem przez tą deskę. A, znowu kogoś zabiłem ze swojej drużyny. Jestem po prostu idealny, zapomniałem się, przecież nie gram z Amerykanami. Już właściwie się zgubiłem. Jestem z Amerykanami przecież. No to nie wiem, dlaczego zabiłem kogoś z mojej drużyny. Sam siebie zamotałem, zmyliłem. Generalnie tak wygląda gra snajperem. Ma pistolet, ma snajperkę, ma granaty. Nie wiem, czy ma granaty, szczerze mówiąc. I to jest cały sniper. Na tych większych mapach bardziej otwartych on się jakoś bardziej sprawdza i ta rozgrywka jest bardziej przyjemna. Natomiast no, trafiliśmy na tą mapę, więc no, tu wam pokazuję, no, że trochę jest bezużyteczny, ale nie przeczę. Umiejętny sniper tutaj jest w stanie dużo namieszać, gdzieś położyć się w jakimś zakamarku, których ja najprawdopodobniej jeszcze po prostu nie znam. Łoi wtedy bydło równo. No i o to przecież w tym wszystkim chodzi, żeby dużo się nastrzelać. W Rising Stormie tej akcji jest masa. W zależności od klasy styl rozgrywki drastycznie się zmienia. Pamiętajcie o tym, jeżeli będziecie się w to bawić, żeby no, upatrzeć sobie na pierwsze godziny, no, tak sprawdzić sobie pobieżnie, co i jak. Tu może popatrzeć na moje filmiki, które tutaj właśnie prezentuję. Jeden z nich i wybrać klasę, która najbardziej odpowiada waszemu stylowi rozgrywki i zbratać się z nią na dłuższy okres czasu, ponieważ no, zmiana klas cały czas, no, <laughs> zmiana klas cały czas jest w ogóle rzeczą głupią, którą możecie zrobić. No, trochę tak jak z dochodzącymi nowymi brońmi w Battlefieldzie, nie warto ich zmieniać, skoro macie wyćwiczoną jakąś jedną, bo po prostu w tych innych nie będziecie dawać rady i myślę, że tak stało się już w moim przypadku, ponieważ, no, tak jak mówiłem, zazwyczaj gram mięskiem armatnim, czyli riflemanem i teraz nie odnajduję się do końca w tych innych klasach. Natomiast nie przeczę, że one są jakieś złe, ja po prostu nimi grać nie umiem. Pokryliśmy w tym filmiku snajpera, skład lidera i widzieliście też gapienie się w mapę dowódcy całej drużyny.
To byłoby na tyle, myślę. Spotkamy się przy okazji następnego filmiku, będziecie mieli dalszy pogląd na dalsze klasy i zobaczycie też inne mapy, mam nadzieję, że gra mi na to pozwoli i będziecie mieli już wtedy całkowity obraz Rising Storma. Map jest sześć, klas jest więcej, <laughs> nie policzyłem ich, natomiast gra jest warta, bo tak jak mówię, kosztuje niewiele i zdaje się, że kupując tego Rising Storma dostajecie też w paczce Red Orchestra dwójce, Red Orchestra dwójkę, a przynajmniej jakąś jej część, no bo przecież ta się opiera na Red Orchestrze dwójce, więc dostajecie masę świetnej zabawy i klimatycznej strzelaniny, no tylko musicie się w tym klimacie odnaleźć, no niestety dema nie ma, więc zapraszam na dalsze filmiki. Dzięki serdeczne, że spędziliście ze mną chwilę. Mówił do was Nitek, to był Rising Storm, a w tle być może słychać moją córę, która obudziła się z tej całej gadaniny. W związku z tym idę. Cześć! Wow! <laughs> Cześć! Trzeba poważnie, cześć.
うわくそったれ、負傷した。Your unit soldier, now! You're leaving the combat zone! You're disconnected! あいつはやられた。死んじまえ、キャスパー。奴を挟め。奴は抑えた。
I need that artillery strike down on that left side. Sniper down there causing mayhem for me.
Aerial recon, sorry.